Zapraszamy Was na festyn rodzinny, który odbędzie się dwudziestego siódmego maja, czyli już w najbliższą sobotę od godziny czternastej na boisku w Samociążku. Oto atrakcje, które czekają na Was w tym roku.
Klaun Bobek,
Wochańca,
Eurobungee,
Stoisko K G W Samociążek,
balony,
malowanie twarzy,
fotobudka
pokaz walk rycerskich
wata cukrowa.
grochówka,
i turniej strzelecki.
i wodne walce. Grupa A S G.
grill.
I wóz bojowy zakładu karnego.
Konkursy z nagrodami dla dzieci i dorosłych.
Zawody Strongman!
Lata mijają, a ja nadal młoda i piękna.